Ważne jest, aby przed rozpoczęciem malowania przykryć podłogi i wyposażenie znajdujące się w pomieszczeniu. Pozwoli to zabezpieczyć sprzęty przed poplamieniem i stworzyć lepsze warunki do pracy. W pierwszej kolejności posprzątaj pomieszczenie i przykryj podłogi folią malarską lub papierem. Rozłóż arkusz folii lub papieru i przyklej ją taśmą do podłogi. Pamiętaj, aby usunąć spod folii powietrze. Postępując w ten sposób, zabezpiecz całą podłogę. Bardzo dobrym zamiennikiem dla folii, który sprawdza się jako zabezpieczenie parkietu lub dywanu, jest mata filcowa dostępna w sklepach Flügger Farby. Zaklej gniazdka elektryczne i inne elementy wystające ze ściany taśmą malarską lub szeroką taśmą kryjącą. Drzwi możesz okleić taśmą malarską lub przykryć folią. Na koniec zakryj grzejniki i meble folią malarską. Teraz możesz rozpocząć malowanie.